Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy widzowie. Jak wiadomo, powszechnie są plusy i minusy, ale chodzi o to, żeby plusy przyćmiły minusy. W dzisiejszym odcinku o minusach życia w Australii. Izi Vlog, zapraszam. Na samym początku chciałbym zaznaczyć, że to są moje spostrzeżenia. Jeśli ktoś jest innego zdania, nie ma problemu, może je wyrazić pod filmem w komentarzach. Pierwszy minus to jest taki, że jest zbyt duża różnica pomiędzy bogatymi i biednymi. Jest aż tak olbrzymia i to bardzo dobrze widać. Bogaci pływają na jachtach, dopływają tymi jachtami pod olbrzymie rezydencje niemalże w centrum miasta. Biedni z kolei duży odsetek bezdomnych, ciśniących się ludzi w wynajętych drogich mieszkaniach. Moim zdaniem jest to zbyt duża różnica i każdemu się może wydawać, że <laughs> tutaj każdy przyjeżdża i od razu ma wszystko. Niestety czeka cię ciężka praca, ale także nie jest to łatwe, bo przyjeżdżasz jako emigrant i nie masz praktycznie żadnych znajomości i marne szanse wbić się w porządne układy. Czyli zaczynasz od bardzo niskiego sektora, jesteś dosyć słabo opłacalnym pracownikiem na samym początku i czeka cię żmudna drabina do <laughs> kariery zawodowej. Wszystko dobrze, jeśli starczy ci na to wszystko czasu. Konkurencja jest bardzo nierówna. Kolejny minus, co mnie bardzo ubolewa, to jest wciąż nieuregulowana sprawa z tutejszą rdzenną ludnością, a mianowicie chodzi mi o Aborygenach i Torresach. Australia wszystko zamiotła pod dywan, udaje, że nie ma tematu. Ludność już zanika, kultura zanika. Ktoś wygrał, ktoś przegrał, a wiadomo kto. Strasznie mnie wkurza i uważam, że to jest też minus. To jest to, że jak zaczynam rozmowę z Australijczykami, oni mają strasznie trudny, dziwny akcent. I jak ja kogoś nie znam, zaczynam rozmowę po angielsku. Oczywiście mój angielski jest no słaby, nie oszukujmy się. No taki poziom, powiedzmy, że od razu mnie zdradza.
Mniej więcej region pochodzenia. I ja chciałbym zacząć rozmowę z tutejszym Australijczykiem, który mówi po angielsku zupełnie inaczej. To pierwsze jego pytanie jest, skąd jest mój ten akcent? To mnie tak wkurza. I oni często strzelają. A ja mówię, zgadnij. To jestem z Rosji, z Francji, z Holandii. Nawet ktoś myślał, że z Hiszpanii, z Włoch. No mniej więcej z Europy. A ja nie zamierzam w ogóle tego zmieniać. Akcent jak akcent. Jestem z Polski, jestem dumny, że jestem Polakiem i nie będę udawał, że nagle mój angielski i akcent się w niesamowity sposób poprawił i zmienił, żeby nikt nie miał szans rozpoznać tego mojego akcentu. Mam to gdzieś. Następny minus to jest totalna segregacja społeczna przy wejściach do klubów, do pubów, do barów, do restauracji. Sprawdzenie dokumentów tożsamości, wyrzucania za drzwi ludzi, którzy <laughs> mają fajny humor po wypiciu pewnej ilości alkoholu. Nie ma tutaj żadnej tolerancji, sztywne zasady i musi się do tego podporządkować. Kolejny minus, tak mi się wydaje, to jest przesadna kontrola nad rozprowadzaniem, serwowaniem, dostarczaniem alkoholu tutaj w Australii. Tak jakby to był nie wiadomo co, a z drugiej strony, jeśli wejdziesz do sklepu, który posiada licencję na sprzedaż tego alkoholu, to jest narzucane klientowi tak, że czym więcej kupisz, tym taniej cię wyniesie. Czyli bierz jak najwięcej. O co tu chodzi? Następny minus moim zdaniem to jest przesadna kontrola społeczeństwa i wysokie kary finansowe. O tym zrobiłem odcinek o niektórych absurdalnych karach finansowych. I równie dobrze wiąże się z takim ślepym posłuszeństwem oraz totalna ufność do polityków. Totalna. Jak politycy mówią, zróbcie to, to całe stado tego społeczeństwa idzie i robi to, a dowód mieliśmy o tym 3 lata temu, jak wszyscy, jak jeden mąż, szli za tym, co powiedzieli im i narzucili w telewizji. Następny minus to jest Taka nadmierna przestępczość przez młodocianych. Im się wydaje, że mogą wszystko. Często coś kradną, są włamania. No to są takie drobne kradzieże, ale jednak wśród młodzieży przestępczość tu jest bardzo, bardzo rozpowszechniona i aż nadto widoczna. Kolejna sprawa to bardzo kiepski internet, a zarazem drogi. Uważam, że w dużych miastach, w centrum jeszcze jako tako ten internet śmiga, ale już gdzieś tam wyjedziesz poza miasto, praktycznie brak sygnału. Jeśli ktoś pracuje online, to bez Starlinka nie ma szans. Kolejny minus dotyczy miłośników zwierząt. Jest tutaj bardzo długi i drogi proces sprowadzania swoich pupili z zagranicy tutaj do Australii w tysiącach dolarów. Jak cię jest stać, nie ma problemu. 20-30 tysięcy dolarów, kwarantanny kilkumiesięczne, to cię czeka. Kolejny minusik to trudności z uznaniem wykształcenia zdobytego poza krajem. Jest tutaj coś takiego jak rozpoznanie zawodu, rozpoznanie dyplomu i tak dalej. No nie wszystko oni uznają, a w zasadzie bardzo małą część waszej krwawicy i doświadczenia przywiezionego z innego kraju. Liczcie się z tym, że czeka was tutaj ponowna edukacja. Ogromne odległości między miastami w tym olbrzymim kontynencie wyspiarskim to kolejny minusik, a także bardzo kiepska komunikacja. <laughs> Ostatnio też, jak widzieliście, poznawaliśmy międzymiastowe pociągi, brud, syf, zacofanie, tragedia. Jeśli lubisz izolację geograficzną, to Australia jest najlepszym miejscem do tego. Wszędzie bardzo, ale to bardzo daleko. A wycieczka do Europy, skoczyć sobie do Madrytu na tydzień, niemożliwe. Do tego ogromne koszta. Wszelkiego rodzaju robactwa, które z pewnością napotkacie w domach, jak jakieś pluskwy, nie wiem, kakrocze, mrówki, insekty, komary.
Poza tym niebezpieczne węże czy pająki to na pewno spotkasz, mieszkając w Australii. Pracując na pełnym etacie, niewielka ilość chorobowego w ciągu roku, około 10 dni, oraz urlopu, jakieś 20 dni. Jak chcesz więcej, to musisz kombinować. Kolejna sprawa to jakość budownictwa. Tu buduje się szybko. Na pierwszy rzut oka wygląda to ładnie. Niestety, <laughs> ja już kiedyś to o tym wspominałem i dużo ludzi mi zarzuciło w komentarzu, że to jest nieprawda. Ja to powiedziałem przenośnie, że domy są budowane z kartonów. Chodziło mi o ten karton gips. Tutaj tak zwany gyproc. Wszystko ładnie, na jedno kopyto. Kuchnia tak samo, jak budują jakiś apartamentowiec, powiedzmy 1000 unitów. Wszystko na jedno kopyto, jak najszybciej, byle puścić to i spieniężyć na rynku najmu. Po 2-3 latach pęka, rozsypuje się. Lepiej <laughs> poprawić to po swojemu, a cena takich nieruchomości miliony dolarów. Cena przedszkoli, masz dzieci, powiedzmy koszt jednego dziecka, no to w zależności od miasta, od stanu i tak dalej, ale jakieś 150 dolarów na jedno dziecko za prywatne przedszkole trzeba wydać. No i moje ulubione narzekanko, moim zdaniem podstawowy minus, to jest nie często, ale zawsze długi, kosztowny proces wizowy, który finałowo pozwoli Ci tutaj pracować i żyć, zarabiać pieniądze na pełnym etacie, w pełni legalnie oraz dostęp do częściowo płatnej służby zdrowia, posiadanie tak zwanej karty Medicare. Powodzenia. A teraz uwaga, może Was to zdziwić. Ja to doświadczyłem na własnej skórze i dorzucę to do minusików życia a tutaj na przykład w Sydney, w Australii. Podejrzewam, że to jest wszędzie, ale no Queensland jest trochę cieplej, ale brak ogrzewania w domach, w tych mieszkaniach, których ja wynajmowałem.
Oczywiście nie wszędzie, nie w każdym mieszkaniu, jak tutaj też próbowaliście mi zarzucić, co niektórzy, no ale w większości mieszkań. Zresztą te mieszkania nawet nie są przystosowane do trzymania ciepła podczas zimy, bo to są okna z jedną szybą, to są dziury w drzwiach, taka naturalna izolacja z takimi kratami, że trzeba by było to zakleić na okres zimowy, żeby nam nie uciekało ciepłe powietrze. I tak, są, oczywiście zgadzam się z tym, że są klimatyzatory, które działają w dwie strony, czyli mogą puścić zimne powietrze i w drugą stronę pracować, puszczając ciepłe powietrze. Jest coś takiego. Rachunki to też nie są tutaj tanie, prąd kosztuje i to wcale nie małe pieniądze. Ciężka sytuacja na rynku nieruchomości, brak dostępnych mieszkań, długie kolejki na inspekcjach i rzucanie oferty wyrażenia chęci wynajmu. Tutaj to jest normalne. Znajdziesz jakieś fajne, atrakcyjne mieszkanie na rynku. Od razu zaznaczę, że tanio nie będzie. Zapiszesz się w kolejce, pojedziesz na inspekcję wydzieloną w jeden dzień, 15 minut na obejrzenie tego mieszkania, powiedzmy tak, po łebkach, złożenie oferty i okaże się, na miejscu jest 100 innych kandydatów i każdy jest poważnie zainteresowany wynajęciem tego mieszkania. To tutaj jest normalne. Wynajmiesz to mieszkanie, o tym też robiłem sporo odcinków. Umowę podpiszesz na rok i nie zdziw się, że po roku najmu, powiedzmy, nastawiłeś się, podporządkowałeś miejsce zamieszkania gdzieś blisko swojego miejsca stałego pracy. Okazuje się, że po roku przy przedłużeniu umowy przez agencję okazuje się, że cena wzrasta 40%. Twój wybór, a cały proces przeprowadzki, zwijanie swojego majdanu, bo jak się wprowadzasz, to za dużo rzeczy tam nie ma, nie spodziewaj się. Jak zastasz piekarnik albo lodówkę, to już można powiedzieć, że to jest sukces, to jeszcze musisz sobie kupić. Chyba że lubisz prać na mieście, nie ma problemu. I sama przeprowadzka to też już mogą być tysiące dolarów. Wybór należy do ciebie. To jest wolny kraj. Podsumowując, nie spodziewaj się tutaj fajerwerków, gdy Pierwszy raz stąpniesz nogą na tym kontynencie. Nikt się z twojego przyjazdu tutaj cieszyć nie będzie. Pracownicy w każdym aspekcie będą chcieli wykorzystać twoje możliwości. Nie wierz w jakiś tam sukces od pucybuta do milionera. Raczej jak startujesz nisko, każdy będzie cię ciągnął, w zasadzie wciska głową w dół, byleś za bardzo się nie wychylił. Czeka cię bardzo ciężka praca, krew, łzy i pot. Wybór należy do ciebie. Jeśli zdrowie ci pozwoli, żeby walczyć, to zawalcz, nie ma problemu. Może ci się uda, ale ja ci tutaj niczego nie mogę obiecać. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do kolejnego odcinka, prawdopodobnie już jutro. Trzymajcie się, moi drodzy widzowie. Cześć!